Witam królowe, zapraszam do rozkładu. No, jeśli chodzi o relacje, o miłość, uczucia. Co dla Was na najbliższy czas, jakie energie tutaj gdzieś krążą nad Wami. Proszę sobie wybrać jedną z opcji, są dwa pudełeczka. No, czerwone i takie różowe w kropeczki. Wybierzcie sobie jedną z opcji. Tam będzie dla Was odpowiedź, informacja, wskazówka, jakkolwiek do tego podejdziecie, weźcie tak, żeby Wam pomogło. No dobrze, żeby Wam weszło i posłużyło. Okej, zaczynam od tej grupy. Co dla tych królowych? Królowa, co do Ciebie w miłości? Co do Ciebie w najbliższym czasie? Jakie energie? O czym wszechświat chce Ci powiedzieć? Czary mary, jakiś tutaj się zjawia taki, wiesz co, taki czarnoksiężnik, jakiś magik na Twojej drodze. Parcie ma na Ciebie, wielkie parcie. On chce z królową coś przeforsować, ale królowa jest myśląca bardzo. Ona się tutaj będzie jakby troszkę asekurować, wzbraniać. Bardzo Ciebie chce pewien mężczyzna i to chce Cię tak konkretnie, wiesz. Um, tu jest takie pragnienie, takie marzenie o Tobie, że on, um, nie wiem, co on zrobi, Prze- przekroczy pewne granice, żeby z Tobą było coś dobrze, żeby z Tobą zrobić coś fajnego, żebyś Ty na niego spojrzała przychylnym okiem, żebyś Ty nie była taka zdystansowana, żebyś Ty go tak nie odtrącała. Ja nie wiem, skąd on przychodzi, w ogóle co on ma, co on wlecze ze sobą. Ja tylko wiem, że on bardzo do Ciebie chce. On tak lgnie, tak idzie, on Cię tak postrzega pięknie, jesteś taką zmysłową gwiazdą, jesteś w ogóle bardzo mądrą kobietą w jego e, postrzeganiu i tak Cię tutaj, no, trzyma w sobie bardzo wysoko. Ja z tą królową, co ja bym z nią nie robił, wszystko mógłbym z nią robić i tutaj tak ci sypnie ci czymś na bogato. Fajnie się możesz poczuć z tego powodu, ale gdzieś tam z tyłu głowy miej swój rozum w tej sytuacji, bo ty dobrze wiesz, co się z nim je, jak się jego trawi, jak to wszystko wygląda, więc bądź taka, wiesz co, też karty ci mówią, bądź taka logiczna, taka ostrożna, tak weź to w takim wydaniu, w takim stopniu, jak będzie tobie pasować, jak będziesz potrafiła się w tym odnaleźć, dlatego że Na maksa. Tutaj idzie rozwój relacji, tu idzie takie um, z, z taką dużą pompą, z takim wielkim, wiesz co, ciśnieniem, pragnienie zmanifestowania spełnienia marzenia o osobie, o relacji, o bliskości. I tu nie chodzi, wiesz co, że on tam chce o jedna, dwie randki. Nie, on po prostu chce być blisko ciebie, chce się ciebie trzymać, chce, żebyś była w jego życiu. Chce mieć z tobą kontakt, chce być z tobą w jakiejś relacji, która jest bardzo wartościowa, na której można się tak tutaj opierać, wspierać, można coś razem budować, tworzyć. On chce z tobą iść dalej, do przodu. Masz nowe, nowe energie, takich, wiesz, tutaj mocnych przełomów. No z jakiegoś powodu miałaś to usłyszeć. Ja nie wiem, co ty z nim zrobisz. Wiesz, bo on ma w sobie taką też trochę jakiejś takiej dzikości, trochę takiej tajemniczości. Ech, no, na pewno nie jest ci łatwo gdzieś tam opierać się tym jego urokom, bo jest, no, uroczy, bardzo taki pociągający, silny, duża pewność siebie. Cała ta męskość, to wiesz, aż od niego jarzy tak. No na ciebie też to działa, ale ty zdajesz sobie sprawę, jak on ci tutaj przy, wiesz, na, napiera, tak przytłacza, tak, tak całym sobą na ciebie idzie. I ty możesz nagle poczuć, wiesz, taką, taką trwogę, takie zastanowienie się, czy ja na pewno tego chcę, bo ja wiem, że jeśli ja w tym momencie przegnę z nim, właśnie pójdę z nim w ten przełom, ulgnę temu, bo to wszystko jest super, to nie będzie odwrotu. Więc ja się liczę z konsekwencjami tego, co my za chwilę możemy zrobić, do czego może dojść. No bo tutaj się zanosi na jakiś rozkwit. No, on by ci tak chętnie tutaj sypnął czymś fajnym z rękawa. Może wiesz, może tak przegiął albo się nie zachowywał do tej pory fajnie i teraz będzie chciał to nadrobić, bo on nagle jakby takiego dostaje strzału i no wprost na ciebie. Ma jeden cel, jesteś nim ty. I, i zrobi wiele, naprawdę wiele, co tylko mu do głowy przyjdzie, co będzie mógł, żeby tutaj do ciebie dotrzeć, żeby y, połączyć się z tobą w jakimś sensie. No. Takiego tutaj macie, e, takiego uparciucha, e, ale z drugiej strony też i człowieka, który widzi w tobie tą wartościową kobietę. W ogóle w waszej relacji on widzi potencjał. To jest jakaś magia, to jest bogactwo, to jest coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze, mówi. I to jest ta królowa, jej nie można kupić, nie ma takiej drugiej. On jest tak wpatrzony w ciebie, że teraz, najbliższy czas, jego działania, cała jego koncentracja jesteś ty. Nic innego nie widzi na drodze. A tobie karty mówią, masz być w tym myśląca o sobie, co będzie dobre dla ciebie. Nie wiem, z jakiego powodu tak karty ci mówią, ale ci mówią, więc tak to wiesz. Ty też możesz mieć takie, no, napieranie na kogoś, nie? Ale to sobie już to dopasujcie. Dobrze. I druga grupa królowych, co ma usłyszeć? Królowo, co do ciebie? Co jest dla was za informacja, o jakich energiach na najbliższy czas? No, a królowa się będzie pocieszać. Ktoś królową zranił. Królowa czuje się jakaś taka zraniona, obolała. Och, ja nieszczęśliwa, coś mi się nie udało, jakże ja jestem biedna, już siedzę w tym wszystkim, tutaj tak się trapię. A co to? A kto wychodzi zza rogu? Przychodzi pocieszyciel, przychodzi nowa energia. Jest nowy mężczyzna na horyzoncie, jest mężczyzna wokół ciebie, romanser, kochaś, namiętny, płomienny, zaprasza cię do romansu, do tańca, do tego, żebyś z nim wibrowała i mówi: królowo, nie płacz, ja tutaj ocieram twoje łzy, zobaczysz, jak ty szybko zapomnisz, zobacz, jaki ja jestem tutaj gotowy, pełnokrwisty, gorący kochanek. No, ktoś taki jest, bardzo chce tutaj bodźce ci takie dawać, wiesz, on jest taki, taki jest roz, rozogniony, taki napalony, taką ma chęć, ochotę, cały aż wrze do ciebie, a ta biduleńka go tak nie zauważa i ona płacze i ona gdzieś tam mówi, nie, ja jeszcze sobie tu posiedzę i popłaczę. On mówi, jakże to, będziesz tak płakała, szkoda życia na łzy, zapraszam cię. Płomienny romans jest przed wami. Nie mylcie tego z relacją taką jakąś życiową, miłością, ślubem, czymś, nie. To ma przyjść do ciebie ktoś, nie wiem na jak długo, może na chwilę, może na jeden raz, może na jakiś tam czas określony, po to, żeby ci pomóc wy, wydostać się z jakiegoś smutku, z rozpaczy, z poczucia odrzucenia. Bo tutaj w twoim życiu mężczyzna jest inny, był znaczy, który się nie zdecydował na to, aby kontynuować z tobą relację. Powiedział sobie, że ty dalej nie wchodzisz w jego życie, że No, że, że on tam ma inne swoje sprawy i zdecydował się gdzieś tam ciebie separować, odpychać, a ciebie tak boli, bo ty taka delikatna, wrażliwa jesteś. No to nie chciał król, niech żyje król. Proszę bardzo, przychodzi taki prawdziwy król. Wygrywa tą sytuację, wiesz. No, narzędzia ma tutaj takie, że ma czym władać, że tak powiem, więc ty sobie tak, wiesz, w pewnym momencie to się tak ockniesz, przestaniesz chlipać nosem i go zauważysz i staniesz do pionu, wszystko ci przejdzie. Pozwól sobie na jakąś przygodę, tak ci karty mówią, po prostu łap chwilę, bo tutaj jest mężczyzna, który em, czuje, że ma z tobą jakąś misję ognistą, namiętną, pasjonującą. No i co, królowo, mówi? Nie pozwolę ci się tutaj tak smucić i marnować życia. Taki bardzo to jest, wiecie co, taki wirujący, taki romans, który unosi wysoko, zapominają się ci kochankowie o wszystkim, co ich otacza. Tak sobie tam lecą na chmureczki. Fajnie im jest razem, bardzo fajnie. No dobrze im jest fajnie, więc sobie to e, trzeba tak na potrzeby chwili dla siebie jakoś zinterpretować, wziąć, przyjąć, skorzystać albo nie. No, w każdym bądź razie królowa ma przestać płakać, bo tutaj wszechświat też już nie chce, żeby tak się smuciła i sobie mm, jakby zabierała czas i zdrowie i dlatego zsyła ci tego kogoś, tutaj tego prężnego, jędrnego króla ci zsyła. Pełen wigoru, on ma cię ocucić z tego złamanego serca. I widać jakby, wiesz, jest tak przekonywujący, że no w większości przypadków to mu się to uda. Także do dzieła królowe, nie smucimy się, ocieramy łzy, lecimy dalej. No dobra, napiszcie w komentarzach, kto tam do Was przybywa, jak tam z tymi eh, romansami, z tym wszystkim. Dobrze, ja czekam na jakieś komentarze i co? I słyszymy się wkrótce. Do usłyszonka, pa.